I hear the dragon's voice, I've got no other choice. So what's to live in? It's right, right to live.
Trzecia edycja Ogólnopolskiego Przeglądu Zespołów Rockowych Rockmania już za nami. Na scenie Bielawskiego Teatru w minioną sobotę zaprezentowały swoje umiejętności zespoły rockowe z całej Polski.
It's the right, right to live. It's the right, right to live. It's the right, right to live. It's the right, right to live.
W eliminacji pierwszej, czyli w półfinale, zgłosiło się pięćdziesiąt dwa zespoły dokładnie, z czego jury wybrało piętnaście. Dzisiaj niestety otrzymałem wiadomość z samego rana, przed ósmą rano, że dwa zespoły z przyczyn, jeden z przyczyn technicznych, ponieważ coś tam się stało z samochodem, a drugi zespół z przyczyn pogodowych, bardzo mocno wiało, po prostu nie dojadą. No i w dniu dzisiejszym wystąpiło trzynaście zespołów, co jest również bardzo dobrą frekwencją, jeżeli chodzi o Rockmanię, ponieważ jest to dopiero trzecia edycja. Także poziom tegoroczny jest wyjątkowo wysoki. Mieliśmy bardzo trudny orzech do zgryzienia, do zgryzienia, jeżeli chodzi o wybór tych zespołów. Chociażby dlatego też podnieśliśmy ilość zespołów, które w dniu dzisiejszym tutaj w Mokisie się zaprezentują. Zawsze było to dwanaście zespołów, no w tym roku z założenia miało być piętnaście, no zagrało trzynaście.
And I seen it all I want you so much more. And my I feel so strange in my mind, killing fancies with your drama, and I fail in my shell, like in every drama take.
Talent muzyczny występujących kapel był oceniany przez jury. Jednym z jego członków już po raz kolejny był Szymon Wydra, który, jak nam przyznał, był mile zaskoczony jeszcze wyższym poziomem niż w ubiegłej edycji.
Słyszałem jakby od dyrektora i pomysłodawcy Rafała, e, od pomysłodawcy tego przedsięwzięcia, że poziom w tym roku będzie lepszy niż w tamtym, a w tamtym był bardzo dobry. Więc e, już w połowie jakby tego festiwalu śmiem twierdzić, że Rafał miał o tyle rację, że, że nie zawiodłem się i jakaś część moich oczekiwań została spełniona. Ale wciąż jesteśmy przed drugą połową, więc, więc no nie mogę się doczekać, co będzie dalej.
Poziom jest dosyć wysoki. Widzę po publiczności, że bardzo fajnie reaguje na tą muzykę. Również muzyka jest bardzo mocno zróżnicowana w porównaniu do zeszłorocznej edycji. Mamy bardzo dużo fajnego klasycznego rocka, bardzo dużo heavy metalu, bardzo dużo progresivu, także każdy zespół praktycznie reprezentuje inny gatunek muzyczny.
Podczas siedmiu godzin rockowego grania jury miało za zadanie wychwycić te talenty, które szczególnie się wyróżniały. Spytaliśmy specjalistę, według jakich kryteriów były one oceniane.
Chodzi przede wszystkim o to, żeby, żeby wyłowić jakiś talent, jakąś osobliwość. Dzisiaj nie ma w kraju niestety <clears throat> takiego zawodu, który się nazywa łowca talentów i tego typu festiwale, co jak Rockmania, których niestety nie jest za wiele w Polsce, właśnie na, na szczęście właśnie próbują zająć się tym tematem. W tamtym roku dwa świetne zespoły się e, pokazały, Omnimodo i Chwilostan. W tym roku też jest kilku faworytów. Należy pamiętać, że to publiczność jest najlepszym sędzią. Nie juror tak naprawdę, tylko publiczność. Należy pamiętać o tym, że muzyk robi w tak zwanych usługach. My pracujemy w usługach, robimy coś dla innych. Oczywiście przemycajmy swoje jakieś ważne myśli, złote myśli tak zwane. Jeżeli złapiemy konsensus pomiędzy sobą a publicznością i jeżeli ja to zobaczę jako właśnie ten juror, to, to znaczy, że, że, że to będzie to. Tego właśnie szukamy. Muzyka rockowa jest na tyle szerokim pojęciem, to jest tak szerokie spektrum, że tak naprawdę no nie da się na pierwszy rzut ucha porównać mm, jeden zespół do drugiego. To jest tak jakby porównać psa do kota. Jedni lubią koty, inni lubią psy, a inni jeszcze wydry, tak? <laughs> Jedno i drugie i trzecie zwierzę da się do siebie przytulić. W każdym można znaleźć coś dobrego. I dzięki takim festiwalom jak festiwal Rockmania w Bielawie, te zespoły mogą się od siebie bardzo, bardzo dużo nauczyć. I, i to jest w ogóle sukces nie, nie tylko Rockmanii, ale w ogóle tych zespołów, że chcą, że chce im się to robić. Naprawdę to jest dużo utalentowanych osób. Serdecznie polecam.
Udział w przeglądzie jest dużą szansą dla młodych zespołów rozpoczynających swoją karierę sceniczną. Przede wszystkim daje możliwość promocji swojego talentu, swojej twórczości, porównania się z innymi, jak również powalczenia o nagrody.
Zawsze jest szansa. Po to jakby nie było szansy, to byśmy nie jechali. Oczywiście. No, nie, słuchałem parę kapel, jest, jest tam, niektóre były ciekawe. Poziom na pewno wysoki. No tutaj było sześćdziesiąt zespołów, chyba czternaście zostało wybranych, więc E, sporo odpadło. No jest, poziom myślę, że jest okej. Jest, jest, że, że jesteśmy na, na tym poziomie.
Akurat.
Akurat nie tam, że rzutem na taśmie, tylko po prostu no jest w porządku, nie?
To jest promocja, cel, to jest nasz cel promocji, jeżdżenie na takie przeglądy, uczestniczenie.
Często jeździcie po takich przeglądach? Często występujecie?
Zaczęliśmy w tym roku, to jest nasz trzeci przegląd w tym roku.
Co Was inspiruje do tego, żeby grać akurat taką muzykę?
Ta muzyka, no to nie da się ukryć, to jest wypadkowa nas pięciu i po prostu tak wychodzi. Takie coś.
No, od dziecka jesteśmy związani z taką muzyką tak naprawdę.
Tyle.
Słuchamy tego. No i gramy też to, nie?
Czy dzisiaj jesteście już po występie, czy przed?
Tak, dzisiaj już mamy występ za sobą.
O.
Jak oceniacie swój występ dzisiejszy?
Bardzo dobrze, dobrze się słyszeliśmy, mamy dobre nastroje, to jest najważniejsze.
A jak w porównaniu do innych zespołów, jak oceniacie poziom?
No ja uważam, że jest dosyć wysoki poziom. Jak to, co widziałem wcześniej i po nas co grali, no to uważam, że jest... Poziom jest.
Gramy już czwarty rok.
W tym składzie rok.
A, tak, tak. No ogólnie jako zespół istnieje cztery lata prawie. Będzie w, na wakacjach będzie cztery lata, a no, Hawa z nami gra rok. Mieliśmy jeszcze dwóch wokalistów wcześniej.
Skąd pomysł, żeby w ogóle taką muzykę grać?
Serca, tak? No nie, no, no lubimy taką muzykę, akurat taką mieszankę. No, różne tu się przeplata. Mamy tam, mamy elementy rapu, nu metalu, black metalu.
Nawet się znajdzie utwór punkowy.
E, tak, jakieś takie małe inspiracje tam na początku. Mamy dużo różnych utworów, więc nawet jeden hip-hopowy, ale dziś nie będzie grany.
Mamy cztery nagrody. Pierwsza, pierwsze miejsce, czyli Grand Prix, to jest tysiąc złotych, plus występ na Sudeckim Lecie jako support przed budką Suflera. Także dla tych młodych zespołów to jest doskonała okazja, aby się pokazać naszej tutaj lokalnej publiczności. Tym bardziej, że większość zespołów jest spoza powiatu dzierżoniowskiego. Drugie miejsce jest to pięćset złotych na sprzęt muzyczny w firmie Ragtime. Zespół może sam sobie wybrać, jaki sprzęt wybiera, co, co aktualnie potrzebuje. Trzecie miejsce jest to nagroda ufundowana przez Bielawską Agencję Rozwoju Lokalnego z Bielawy. Jest to sesja nagraniowa, muzyczna w Bielawskim Studiu w Art Inkubatorze. No i osobna kategoria to jest najlepszy wokal, najlepszy wokalistka, wokalista, wokalistka i w tej kategorii nagroda wynosi trzysta złotych.
Zwycięzcą tegorocznej edycji okazał się bezkonkurencyjny zespół The Dust, którego wokalista Przemysław Warecki otrzymał również nagrodę za najlepszy wokal.
Lato cierpią gorzki smak, ile razy udawałem, że nie będzie ciebie brać. Znów to samo pozostaje w siebie lać. I tak bardzo nie Pomaga zaprzepaścić ten szans. Zachód słońca, zwiastun końca dnia. Wypadałoby się czas.
Drugie miejsce przypadło zespołowi Hajwa, natomiast zwycięską trójkę zamknął zespół The Needle.
I feel you know I'm alright. My mind is so blue. I am let it down. You hey, say, I open me up now. Just make another.
Kolejna edycja Rockmanii już za rok. Serdecznie zapraszamy.
Wciąż napływa strach, kolejny raz, kolejny znak majaczy gdzieś w oddali. Nadal nie wiem, jak pozbierać wszystko wokół w jeden spójny kształt.